Wielu psychologów mówi dużo na temat zaakceptowania samego siebie lub na temat tego, że ludzie lub ty jesteś z natury dobry. Zobaczmy, czy Biblia popiera takie podejście. Pierwszy fragment, którym chciałbym się z tobą podzielić, jest to fragment, który opisuje stworzenie człowieka. I rzeczywiście, jeżeli ktoś by przeczytał tylko ten jeden fragment, mógłby się zgodzić ze współczesnymi psychologami i powiedzieć, że tak, człowiek z natury jest dobry. Zobaczmy.
Potem Bóg powiedział: uczyńmy człowieka na nasz obraz według naszego podobieństwa. Niech panuje nad rybami morskimi i ptactwem niebieskim, nad bydłem i nad całą ziemią oraz nad wszelkimi zwierzętami pełzającymi, które pełzają po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boga go stworzył. Stworzył ich mężczyzną i kobietą.
Skoro jesteśmy uczynieni na obraz Boży, to znaczy, że z natury bylibyśmy dobrzy. Jednak nie tak do końca i o tym za chwilkę sobie jeszcze troszkę powiemy. Ale yy, tak, na razie zwróć uwagę, że musimy mieć gdzieś w naszej naturze fa- yy, fakt tego, że jesteśmy stworzeni na obraz Boży. Jednak hmm, wystarczy spojrzeć na niektóre, powiedzmy, yy, tutaj czarne charaktery tej planety, żeby zobaczyć, że ten obraz Boży na pewno nie jest dokładnie zachowany. Zanim jeszcze do tego przejdziemy, odnośnie natury człowieka, warto, abyśmy sobie zastanowili się nad tematem takim, czym jest człowiek. Często się mówi, że o gdzieś jesteś duszą, że to twoja dusza jest tym, co ciebie definiuje. Jak to, jak to wygląda? Czym jest dusza w zasadzie, jeśli chodzi o Pismo Święte? Nie będziemy wchodzić w szczegóły w, ten, w, ten, w to zagadnienie, ale chciałbym, żebyśmy przeczytali jeden werset, który definiuje to bardzo dobrze.
Wtedy Pan Bóg ukształtował człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia. I człowiek stał się żywą duszą.
Więc zostaliśmy stworzeni jako połączenie takiego tchnienia życia, czyli iskry życia, takiego zapłonu, oddechu oraz prochu ziemi. O co chodzi z tym prochem? Czy jak ja wezmę proch, to mogę z tego człowieka uczynić, choćby nie takiego żywego? No, no nie do końca. Tak to nie działa. Ale chodzi tutaj o to, że ten proch symbolizuje niejako, czy jest dosłownym znaczeniem, ale niejako wskazuje nam na to, że człowiek nie jest jakąś niecielesną istotą. Że człowiek został utworzony z materii, która znajduje się na tej ziemi. Z tego, z tego prochu, z tej ziemi, która tutaj jest. Z tej gliny, z której ta ziemia jest zbudowana. Z tych samych cząstek, jakie są zbudowane drzewa, ptaki, yy, kamieniołomy i cokolwiek ci przyjdzie do głowy. Wszystko, co jest na tej planecie, jakby te, te składniki, one są dostępne, aby zbudować człowieka. I Pan Bóg nie, poszu- nie posłużył się czymś więcej. Nie ma w nas nic więcej. I teraz to, ten proch ziemi, plus iskra życia, to tchnienie, ten oddech, fakt, że jesteś istotą żywą, to razem tworzy żywą duszę, jak to opisuje tutaj ten poprzedni nasz fragment z pierwszej Mojżeszowej, z Księgi Powstania. Więc dusza nie może istnieć w oderwaniu od ciała. Natura człowieka, jego dusza, to jest połączenie ciała oraz tchnienia życia. Oczywiście możemy mówić o duchu człowieku, który bardziej by odzwierciedlał jego charakter yy, lub o jego psychi, lub możemy mówić o psyche, o jego psychice. Yy, są to jakby koncepcje bardziej tutaj abstrakcyjne, że twój charakter, to co twój mózg jakby generuje. Jednak nie ma czegoś takiego jak dusza, która jest oddzielona od ciała. Dusza jest to ciało, które jest ożywione. Jest to człowiek, żywy człowiek. I ten człowiek na początku został stworzony z wolnym wyborem, z możliwością dokonywania wolnego wyboru. Człowiek mógł wybrać. I zobaczmy pewien fragment z Dziejów Apostolskich.
I z jednej krwi uczynił wszystkie narody ludzkie, żeby mieszkały na całej powierzchni ziemi, określiwszy czasy wcześniej wyznaczone i zamierzone granice ich zamieszkania. Żeby szukali Pana, czy go nie znajdą po omacku, chociaż nie jest daleko od nikogo z nas.
Zwróć uwagę, Pan Bóg nie zmusił nikogo do szukania Go, ale dał prawo wyboru. On ich uczynił, te narody, uczynił nas wszystkich po to, abyśmy Go szukali, ale nikogo do tego nie zmusza. Dał nam gdzieś wewnętrzne pragnienie czegoś więcej i rzeczywiście wielu z nas gdzieś pragnie poznać coś więcej. Pragnie dowiedzieć się, odpowiedzieć sobie na te pytania, takie, takie egzystencjonalne pytania, ale Pan Bóg do niczego nikogo nie zmusza. Masz wybór. Pan Bóg je tutaj, tutaj utworzył te narody, aby szukały, może znajdą po omacku, jak to Paweł tutaj mówi, czy, czy gdzieś nie, wynaj- nie, nie wybadają, gdzie jest Pan Bóg. Więc mamy zdolność wyboru. Po upadku grzech jednak natura ludzka się zmieniła. To znaczy zło zostało, które człowiek popełnił, wykorzeniło ten obraz Boży, wykrzywiło ten obraz Boży oraz naszą wolną, naszą zdolność wolnego wyboru również ona została zachwiana.
I otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy.
Spletli więc liście figowe i zrobili sobie przepaski.
Więc co się dzieje w pierwszym momencie? Na początku poznali, że są nadzy. Czyli co się pojawiło? Pojawił się wstyd. I to jest, jest wstyd jest sporą częścią naszego życia. Dalej co się dzieje? W konsekwencji tego wstydu pojawia się chęć przykrycia swojej prawdziwej natury. Czyli pojawia się taka jakby yy, chęć pokazania się, że ja jestem lepszy niż jestem naprawdę. Chęć wywyższenia się. I to jest również właśnie konsekwencją grzechu. Tego nie ma w Panu Bogu. Jak przeczytamy sobie kolejny werset, zresztą przeczytajmy go i zobaczymy kolejne ciekawe rzeczy, które stały się z naszą naturą.
Wtedy usłyszeli głos Pana Boga chodzącego po ogrodzie w powiewie dziennym. I Adam i jego żona ukryli się przed obliczem Pana Boga wśród drzew ogrodu.
Czyli co się dzieje? Człowiek raptem z, na początku miał tą wspaniałą jedność z Bogiem, ale teraz pojawia się strach przed nim. Człowiek się ukrywa przed Bogiem, nie chce stanąć przed swoim y, Stwórcą.
Adam odpowiedział: Kobieta, którą mi dałeś, aby była ze mną, ona dała mi z tego drzewa i zjadłem.
Zwalanie winy, winy, brak szczerości. Człowiek nie chce szczerze przyznać, że no tak, moja wina, rzeczywiście ja zawiniłem. Nie. Kobieta, którą ty mi dałeś, dała mi i zjadłem. Kobieta robi dokładnie to samo. Zwala winę na węża. Czyli w sumie pośrednio zwala winę na Boga, bo to On stworzył węża. Tak samo jak Adam, Adam mówi, nie, że to kobieta mnie zwiodła. Nie. Mówi kobieta, którą ty mi dałeś. Którą ty mi dałeś. Ona mi dała i mnie zwiodła. Więc pojawia się takie zwalanie winy, e, oczernianie innych. To jest również częścią, niestety, upadłej natury ludzkiej. Nie jest to częścią tego obrazu, który był, który jest w Bogu. I niestety cechy, cechy charakteru są dziedziczone.
Dlatego, tak jak przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć, tak też na wszystkich ludzi przeszła śmierć, ponieważ wszyscy zgrzeszyli.
Oczywiście to nie jest tak, że my umieramy dlatego, że ktoś inny popełnił grzech. To tak nie działa. Pan Bóg jest Bogiem sprawiedliwym. Każdy z nas za nas, nasz własny grzech umrze. Jednak to przez naszych prarodziców został zrobiony wyłom w tym murze, który nas chronił. I teraz popełnienie kolejnego złego czynu nie jest dla nas wielkim problemem. Czyli my odziedziczyliśmy nie grzech, nie grzech pierworodny, jak to Kościół powszechny naucza. Totalna bzdura. Nie. O, odziedziczyliśmy skłonność do grzechu. Każdy z nas ma tę skłonność, aby się wywyższać, aby yy, robić rzeczy, które się Bogu nie podobają.
Ale śmierć jest tylko i wyłącznie dlatego, że my zgrzeszyliśmy, że ja zgrzeszyłem, że ty zgrzeszyłeś.
Oto zostałem zrodzony w nieprawości i w grzechu poczęła mnie moja matka. Wśród nich i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach naszego ciała, czyniąc to, co się podobało ciału i myślom, i byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Boga.
Więc nie możemy powiedzieć, że jesteśmy z natury dobrzy. Byśmy byliśmy uczynieni jako dobrzy, ale z naszej natury jesteśmy źli. I wystarczy, że przeanalizujesz raz jeszcze sobie te trzy wersety, które przed chwilą Michał nam przeczytał. Oczywiście jest tego dużo więcej, jest to tylko pewien wyrywek. Z natury jesteśmy źli. Gdybyśmy byli pozostawieni sami sobie, to nasze uczynki powodowałyby jedynie zło na świecie. Powodowały, powodowałyby smutek, cierpienie i tak dalej. Okej, może wiele osób jest w stanie to przykrywać, swoją złą naturę, ale tak czy siak postępują w, swo- w swoim życiu bardzo egoistycznie. Fakt jest taki, że ta bo- ten Boży obraz, on się gdzieś próbuje przy- przebijać, ale to nie jest jakby naszym domyślną naturą. Co gorsza, nie jesteśmy nawet w stanie się zmienić. Jeżeli ktoś uważa, że jego natura, owszem, moja natura jest zła, ale ja się naprawię. Ja jestem w stanie nad sobą pracować i w sumie dojdę do tego poziomu, że będzie ze mną wszystko dobrze. Jeżeli ktoś tak myśli, to jest w olbrzymim błędzie. My nie jesteśmy w stanie tego zrobić samodzielnie, ponieważ czy jesteś, czy ktoś, kto jest zły, czy jest w stanie, czy ze złego można wydobyć, wydobyć dobro? Nie da się tego zrobić. To jest tak, jak brud, brud sam z siebie nie stanie się czysty. Dopiero ktoś musi go oczyścić. I dokładnie tę prawdę przedstawia nam Jere- Jeremiasz.
Czy Etiopczyk może zmienić swoją skórę, albo lampart swoje pręgi? Podobnie wy, czy możecie czynić dobrze, skoro przywykliście czynić źle? A Jezus, spojrzawszy na nich, powiedział im: u ludzi to niemożliwe, lecz u Boga wszystko jest możliwe.
Więc nie jest to możliwe dla człowieka. U ludzi to jest niemożliwe. Lampart nie zmieni swoich pręgów. Murzyn nie zmieni swojego koloru skóry. To jest częścią jego natury. Tak jak częścią natury każdego człowieka jest bycie, życie w grzechu, życie w oddzieleniu od Boga. Ale to, co niemożliwe u człowieka, możliwe jest u Boga. I tego musimy się trzymać. Więc jak to się odbywa? Jak to może mieć miejsce, abyśmy my z tą grzeszną naturą mogli żyć w wiecznym pokoju i chwale razem z Bogiem? Bóg chce nas odnowić. Chce odnowić to, co zostało utracone. On by chciał odbić raz jeszcze swój charakter w naszych sercach.
Dlatego właśnie tak dużo nas uczy na temat miłości, na temat tego, kim On jest. I krzyż jest rozwiązaniem. To przez krzyż człowiek może na nowo stać się podobny Bogu. Na nowo może stać się dzieckiem Bożym. Na nowo może ten obraz naszego Ojca być w nas odbity. Więc rozwiązanie jest takie. Patrz na krzyż. To, co Jezus za ciebie dokonał, to jest recepta na, na nasze zmartwienia, na naszą właśnie upadłą naturę. Sobie zdasz sprawę, że twój grzech przybił Jezusa do krzyża.
Bóg bowiem był w Chrystusie, jednając świat z samym sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów, i nam powierzył to słowo pojednania.
Przez Jezusa możesz zmienić swoją naturę. Możesz odzyskać to, co kiedyś ludzkość utraciła. Subskrybuj, daj łapkę w górę. Pamiętaj, że działamy również na L B R Y, BitChute, Telegramie i Facebooku. Cześć!